Kornel! Kornel, wstawaj szybko! Mason, co się stało? No jak to co się stało? Dziewczyny mówiły, że idziemy na bezludną wyspę. Gdzie my idziemy w ogóle? Na bezludną wyspę, człowieku, a gdzie mamy iść? No oczywiście, no rzecz jasna, oczywiście, że na bezludną wyspę. A po co chcesz iść do tej bezludnej wyspy? Zobaczyć, bo tam w ogóle, wiesz co, nie wiesz, co to jest bezludna wyspa? Nie wiem, co to jest bezludna wyspa. Bezludna wyspa to jest wyspa, w których nie ma ludzi, rozumiesz? A, to o to w tym chodzi. Ej, chodź obudzimy Dafnę. No możemy. No dobra, no to chodź obudzimy ją. Wszyscy mamy imię na 6 liter. Dobra, chodź. Dafne! Dafne, wstawaj. No właśnie, wstawaj. Dziś nowy dzień, dzisiaj 2 lipca. Nie to miałem na myśli. O, Dafne! Dafne! Ała. O Jezus Maria, co się dzieje? Chłopaki, co wy tu robicie? No jak to, Dafne, co my robimy? Idziemy na bezludną wyspę. Bezludna wyspa to jest takie coś, że nie ma ludzi, rozumiesz? Mówiłem to Kornelowi, ale chyba nie słyszałaś, jak spałaś. Dobra, idziemy na bezludną wyspę? A w ogóle Patrycja, Agata, Kornelia, Aurora, Antonina i Laura są? No są, czekają na nas. No właśnie. <clears throat> Kornel, wiesz co? Ej, idziemy po jakąś torbę? No jacha, przecież bez torby nie możemy iść. No dobra, to jakąś torbę wyczasnę. O, masz jakąś torbę. Okej. Zabierzcie sobie ze swoje rzeczy, chłopaki, a ja w takim razie będę siedzieć na pufie. O, jak wygodnie na pufie siedzieć. Tak zajebiście, nic nie robić, tylko siedzieć. No, a takie mam takie fajne życie. Na pewno. Dobra, chodźcie, musimy zbierać torbę. No to zbierzcie ją na raz, dwa. No dobra, już dobra. To co tu mamy? Pada mają? Pada mamy? No, ale musimy go jakoś wyciągnąć. No dobra, to go wyciągnij, bo ja nie chcę na to patrzeć. No to nie patrz, Kornel, jak ty tutaj przyszedłeś. O, wypadło. Dobra, i teraz gdzieś trzeba schować. Ale gdzie? W jakim miejscu? No w szafie, kretynie, a gdzie indziej?
Dobra, tu wpakuję. Tam gdzie couch. Jaki znowu couch? O co ci niby chodzi? No jak to, o co mi niby chodzi? Przecież to ty sam chciałeś iść na bezludną wyspę. A, przecież ty sam chciałeś, nie ja. A, Dafne. Co? Wszystko spakowane, możemy iść. Ale nic tam nie ma w torbie. O Jezu, to jeszcze będziesz się prosić, Dafne, że nic nie ma w torbie. Możemy iść bez torby, bo tylko tak na chwilę sprawdzamy. No i w ogóle nie wiem, Dafne, czemu się tak dziwnie zachowujesz, ale dobra. Chodź, idziemy. Ja też mogę z wami? No oczywiście, a co? Żebyś wiedział, to żebyś z nami chodził. Masz. Ty to tak, Dafne, zamknęłaś te drzwi? No. Dobra, chodźcie, idziemy. Kornel, idziesz? Idę, idę, Mason, idę. Auć. Uważaj, gdzie idziesz. No dobra, dobra. Kurde, dobra. Tak zostawiam drzwi. Musisz zamknąć drzwi, żeby nikt się nie włamał. Dobra, i nikt się tam nie włamuje. O. Ej, ciekawe, gdzie chłopaki i Dafne są. No właśnie, no, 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 no. No trzeba na nich poczekać, bo jak zawsze muszą się spóźniać, nie? No właśnie, no, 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 no. No i zawsze trzeba czekać, aż ktoś przyjdzie, nie? No. Ale w ogóle wiecie, że Dafne i Mason Cornel przyjdą na bezludną wyspę? No wiemy. No ba, no. No właśnie. No ba. No właśnie, no. Takie właśnie życie. O, mój chłopak idzie. Siema. Elo. Siema. Eluwa. Hejo. Siemanko. Elo. Elo. Siema. Siema. Eluwa. No eluwa, Laura, eluwa. Dobra, to co my teraz robimy? Czekamy, aż Dafne i Kornel przyjdą. No właśnie. No, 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 no. A, dobra. Dafne, Kornel, chodźcie. Dobra. No dziewczęta, to co my teraz robimy? Idziemy na bezludną wyspę. Tak Patrycja mówiła. A. Cześć Patrycja, jak dawno cię nie widziałam. Ja ciebie też dawno nie widziałam. No, super. No co, idziemy na bezludną wyspę? Nie, jeszcze nie, poczekamy, musimy spogadać. No, no właśnie, no.
Dobra, to sobie pogadajmy o różnych rzeczach. Czekaj, czekaj, ile nas jest? Poczekaj. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Nas jest dziewięcioro. Nie, nas jest trzech, a was jest ile? No jak widać sześciu. A, no to wy jesteście razem sześć, a my jesteśmy tylko w trzy. No przecież wiemy to, nie musisz nam, Dafne, mówić. No, no ba, Patrycja, no ba. No. <sighs> Dobra, i muszę... Nie. Nas jest siedmioro dziewczyn. Jeszcze ja jestem. I jeszcze dwóch chłopaków, czyli Cornel i Mason. <clears throat> No jakby to powiedzieć, no. Idziemy na bezludną wyspę? Przecież mówiłem ci, Dafne, że jeszcze nie, bo musimy sobie pogadać. Ale ja mam z kim gadać, bo nie ma, bo nas jest siedmiu, dziewięcioro nas jest, bo nie ma jeszcze dziesiątej nie ma jeszcze jednej osoby, czyli mogło być razem 10 osób. Ech. To mogłeś, Kornel, nie przyjść. No sorry. Tak już się zrobiłem. Tak już się... Ała. Zrobiłem się po prostu. Oj, Kornel, Kornel, ty zawsze jesteś taki naiwny. Naiwny to chyba ty jesteś. Naiwna. No co się tak na mnie patrzysz? No bo przecież tak coś do mnie powiedziałeś. No i? No i że coś do mnie powiedziałeś. Ale co? Że jestem durniem. Nie jesteś durniem, Dafne, nie jesteś. Jestem dziewczyną, a nie chłopem, nie widzisz? Ślepy jesteś, czy co? No. Dobra. Dziewczyny, chodźcie, musimy iść na bezludną wyspę. Po co, Dafne? Przecież możemy gadać z chłopakami. No właśnie, Patrycja ma rację. No tak, Aurora, dzięki, ale w ogóle... No, dobra. To idziemy. Już mówiłam ci chyba 100 razy, że idziemy zaraz, jak skończymy gadać, rozumiesz? No właśnie. Sorry, Laura, sorry, Antonina, nie chciałam was obrazić. No spoko. No właśnie. Ała. Ech, nudno nam się robi. Może idziemy na lody. No jakie znowu lody, Dafne? Przecież my zaraz idziemy na bezludną wyspę.
No, Kornelia ma rację. No wiesz co, Agata, ty już chyba trochę przesadzasz. Ja przesadzam? No a nie? Tak, być może. <laughs> Oj, Agata, ty zawsze musisz tak robić co rok. No, no właśnie. Znaczy co dzień, przepraszam, co dzień. Co jest? Nic, tylko tak sobie po prostu. No. Będziesz moim chłopakiem? Nie wiem, ale chyba muszę się zastanowić. No co? Czy będziesz moim chłopakiem? No ja jeszcze nie wiem, muszę się zastanowić, przecież coś powiedziałem, tak? No. Jestem chłopakiem Sugar Sprinkles. A, trudno. No to znajdę sobie innego chłopaka. To se znajdź innego chłoptasia. Jakiego mam znaleźć? Nie wiem, na przykład Olka? Co ty gadasz? Olek mi się chyba za bardzo nie podoba. Dobra, już całą godzinę przegadaliśmy to, co idzie na tą bezludną wyspę? No idziemy. No dobra, Patrycja, no to chodźcie, idziemy. Poczekaj, ja jeszcze gadam z Dafne. No to szybciej, no, bo jest która godzina? 7:43, a jeszcze z Dafne gadasz, no. Weź już idziemy na bezludną wyspę, co? No, ale muszę jeszcze coś o Dafne pytać. Gadać. No to szybciej, człowieku, przyspiesz. Bo czas nam zapieprza jak petarda. Dobra, Mason, nie gada już. Ej, w ogóle Mason się jakoś dziwnie zachowuje, bo to jest mój najlepszy przyjaciel. No wiem, ale no i nic, no dobra. Jeszcze idę po torbę. Po co ci torba? Przecież my tylko na chwilę idziemy. No wiem. Nie musisz mi się drzeć na całe miasto. Dobra, chodź, Dafne, idziemy. No dobra. A wy co? Wy idziecie jak zakochani, a wy co? No właśnie. Wy idziecie jak jakiś, nie wiem, machory. Agata. Co? Jajco, dobra. Chodźcie, idziemy. A polecimy samolotem? No co ty gadasz, kurna, za głupoty? Przecież bezludna wyspa jest ten. Blisko, możemy iść. Chodźcie. Dobra, no to chodźcie, idziemy. Ciekawe, kto będzie na tej bezludnej wyspie. Chyba nikt, bo jak zawsze ktoś na tej bezludnej wyspie nie ma, to wiesz, to po prostu ten, nikogo tam nie ma chyba. Musimy to sprawdzić, ale chyba mam nadzieję, że nikogo, ale... <sighs> Dobra, idziemy.
Poczekajcie na mnie. I na mnie. I jeszcze na mnie. I na Laura poczekajcie, bo jak zawsze musi być ostatnia, tak? No właśnie, no właśnie, takie tam rzeczy. Ej, patrzajcie! Co? Co? Ci debile tu są. Jak to? No tak to. To jest Eliza Tostowa, Maria i Lodowa. Czy ja słyszałam nasze imiona? No właśnie. Wy się nam podobacie. Weźcie się odwalcie. Bo Kornelowi zabraliście koszyk. Jaki koszyk? No koszyk, no. Przecież Kornel mi wszystko powiedział, że koszyk z grzybami i że ugotowaliście je na gotowano. Tak, Kornel, było? No tak było. A wy jeszcze co? Jeszcze nawet na bezludnej wyspie was spotkaliśmy. No i co ci to? No właśnie, no właśnie, no. Wy jesteście jacy, weźcie się puchnijcie w ten wasz pusty łeb, bo w ogóle nic nie umiecie robić. My? My nie umiemy nic robić? No właśnie. No, no. Ty, durniu, ty w ogóle nic nie wiesz na ten temat. No właśnie, Lodowa ma rację. W ogóle ty nic nie wiesz, co ma się na twój temat. Na nasz temat. Tak było, Lodowa? No tak było, Eliza. A co? Elizabeth. Weź, przestań już mnie głaskać. O, Elizabeth, Elizabeth, Elizabeth. Maria! Co? Nic, dobra. Ale spieprzamy stąd, bo chyba nas nie chcą. No właśnie, idziemy szybko do jaskini. Poczekajcie na mnie. Dobra, Lodowa, nie musisz się drzeć. Dobrze, że te debile już poszły. A to co my teraz robimy? Idziemy zobaczyć bezludną wyspę. O, jaka woda, patrzajcie. To nie jest woda, to jest jakiś pamiętnik. W ogóle wody tu nie dodali, czy co? Bezludna wyspa bez wody. No ja pierdzielę, no. Dobra, idziemy zobaczyć. Ale lodowata. Naprawdę? Naprawdę. Ej, dziewczyny, chodźcie, bo jest was nie ma długo. No wiemy, no. Nie musi się mówić, co mamy robić. Główne bohaterki muszą zawsze tu być, prawda? No prawda, prawda. Weź się, Patrycja, trochę przesuń do przodu. Agata też. Kornelia tak samo. Jeszcze Aurora musi się przesunąć. Muszą być miejsca dla Antoniny i dla Laury, no. Może.
Laura, chodź. Jest już dla ciebie miejsce. Ale takie jakieś małe, nie Antonina? No ani mi się waż. Rozumiesz? No rozumiem. Ej, dziewczyny, zobaczcie, jaka jest woda. Przecież wiemy, mówiłeś, że lodowata. Ale naprawdę. Przecież to ja mówiłem, nie ty. A, no wiem. <sighs> Oj, wy bałwany. Czego? No właśnie. Wy to zawsze musicie się tak boić tej wody. No patrzcie, u mnie jest ciepła. Tak myślisz? No a nie. Sam se zobacz. Faktycznie ciepła, ale mi się wydaje, że trochę za zimna. No mi też się chyba tak wydaje. Ktoś cię w ogóle pytał o zdanie? Nie. No właśnie. No to się nie odzywa, jak ktoś się nie pytał o zdanie. <sighs> Oj, ten Kornel. Dafne, ty kłamiesz. Ale co kłamie? Przecież ta woda jest zimna, sama se zobacz. Nie jest zimna. Jak to nie jest zimna? Przecież ja mówię, że jest zimna, a wy? Ja mówię, że też jest zimna, a ja mówię, że jest ciepła. Widzicie, u Dafne wszystko w porządku, a u nas to nie. Rozumiesz? No, rozumiem. No zobaczcie sobie sami, to jest ciepła woda po prostu. O. A tu jest zimno. Nie, to jest ciepło jeszcze. La, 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 la. Dafne? Czego? No, przecież sam mówię, że ta woda jest lodowata, no nie? No i? No i że lodowata jest, to u ciebie jest ciepła, a u mnie jest zimna. Rozumiesz? No i co cię to? No sam nie wiem, muszę jeszcze opanować tą wodę, tą sytuację. Bezludną. W ogóle to jest bezludna wyspa. Dlaczego tutaj poszliśmy? Przecież sam tak chciałeś, Kornel. Nie, bo ty tak chciałeś. A, bo ja tak chciałem. No właśnie. No bo ty tak chciałeś, nie ja. Przecież ja mówiłem ci dzisiaj rano, że ja tak nie chciałem, tylko ty. Rozumiesz? No rozumiem. Dobra, idź. Idź na miejsce. Idź tu w kącie siedź. Tu. Czemu ja mam niby w kącie siedzieć? Co? No bo tak wyszło. Dobra. Nie musi mi się Kornel mówić, co mam robić. Dobra. A, jest zimna. A u ciebie, Dafne, jaka jest woda? No ciepła, a jaka ma być? Gorąca w sumie. Wyjdę z tej wody. Serio gorąca? No sam se zobacz. O Jezu, gorąca. Jezu, ty się boisz naprawdę gorącej wody. No a nie?
Nie jest aż taka gorąca, ale wiesz, ty nie musisz się bać, przecież ta woda nic ci nie zrobi. No co? No nic, no jajco. No. O, zobaczcie, jaka jest woda. Dobra, zamknij się już. No właśnie. Ej, no jak to się do mnie odzywacie? Normalnie, a jak? Eliza. A ty, Eliza, co ty tutaj robisz? Mason, zabierz stąd jakąś głupią babę. Kornel! Twoja potrzebna pomoc. Co jest? No bo Eliza tu przyszła. Jaka Eliza? No złodziejka, kradziejka, no. Aha. Trzeba ją powstrzymać. No, ale czym mamy ją rzucić? Nie wiem, weź tę główkę może. Poczekaj, ja chyba mam kaucz. Albo nie, mam kamyk w domu. Kurde, zapomniałem go wziąć, ale chyba go mam, nie wiem. Kurde, wiesz co? Co? Jajco, bo zapomniałem kamyka wziąć z domu. No to mogę wziąć kamyka, no co za problem? No to leć szybko po ten kamień, po ten kaucz. No dobra, rzucę po ten kaucz. Poczekajcie na mnie. Dobra, już na ciebie poczekamy. Kiedy Kornel przyszedł z kauczem. Jestem! I co, masz ten kaucz? No jak widać mam. No to dawaj go, na co ty czekasz, no? Ej, Eliza! Co? Powiedz a! O! Ała, ty durniu! Rzuciłeś we mnie jakimś kauczem! Dziewczyny! Co się stało? Co? Co? Ten dureń wrzucił we mnie kamieniem jakimś, kauczem. No co wy się tak wszystkie na mnie patrzycie? Rzuciłeś naszą przyjaciółkę kauczem. No właśnie, no. Przecież sami tak chcieliście. My sami tak chcieliśmy? No właśnie, no. Ty w ogóle, Mason, nie zdajesz sobie z tego sprawy. No, jesteś najgorszym bałwanem, jesteś najgorszym pet shopem świata, jakiego widziałem. Nie to miała Maria na myśli. A co? Nic, dobra. Ej, uratuj szybko. Auć. No to stowa, uważaj, co robisz. No dobra, już dobra. Ej, uratuj Elizę, zanim ktoś znowu rzuci w niej kamieniem. Zanim Mason on tam rzuci. Dobra. Eliza, chodź. Już. Wyłaź z tej wody, bo pewnie te pet shopy cię nie chcą. No właśnie.
Przepraszam, nie chciałam. No dzięki ci bardzo, idioto. Jak ty się do mnie nazwał? Dziewczyny! Co się znowu dzieje? No bo ten dureń nazwał mnie debilem, idiotą. Mason! Czy to znowu twoja sprawka? No właśnie, no właśnie. No i wiesz. Halo, mówię do ciebie. Co jest? No jak to co jest? Nazwałeś Elizą idiotą. Czy to było zabawne? No właśnie. No. No właśnie nie było. No to czemu tak ją nazwałeś idiotą, co? Nie pytajcie mnie o zdanie. Jak ktoś was nie pyta o zdanie, to nie pyta. A jak ktoś pyta, to pyta, no. Taka kolej rzeczy. Dobra, idźcie już sobie, bo już was nie chcemy. Jesteście okrutne. My okrutne? My okrutne? My okrutne? My okrutne? No, bo jesteście okrutne, bo wciąż wszystko zabieracie, bo zabieracie te rzeczy, które nie należą do was. No i co cię to? To jajco, dobra, idźcie już sobie, bo już nie chcę na was patrzeć, bo żygać mi się chce na wasz widok. A temu co ugryzło? Nie wiem, powinniśmy go przeprosić. Już za późno, chodźcie, idziemy do jaskini. Dobra. Chodź, Eliza, idziemy. Napijesz się ciepłej herbatki. Ale trochę zimno mi. No dobra, ale ci mówię, że nie ci ciepłej herbatki naleć. No wiem. No to chodźcie, idziemy do jaskini, bo już się robi późno. No i właśnie takie są najgorsze złodziejki debile świata. Mhm. No wiemy to. Ale co, ale co, ale co, ale co, ale co, ale co? No ale to dziewczyny, że dziewczyny tu złodziejki debile przyszły i chciały ten. I wrzuciłem Elizę w kamień. Co? Co? To niemożliwe. Jak ty mogłeś nią wrzucić kamień? No bo ona mnie irytuje, ta Eliza, no. Bo ona jest jakaś, nie wiem. Ona jest głąbem i trzeba ją leczyć. Mason. Chcesz, żeby Eliza była w porządku? Nie. No to co, czemu wrzuciłeś w niej kamień? No bo zrobiłem tak po to, żeby nie wchodziła do tej wody, bo jeszcze na jakąś pułapkę zostawi. A, Dafne, wyjdź z wody, wyjdź, wyjdź, wyjdź.
Ale co się dzieje, chłopaki? No bo Eliza mogła ci pułapkę tam na dole, na dno. Serio? No serio, sama se zobacz. Zamknę oczy. Nie, otwieram. Faktycznie pułapka tam jest. No idź tam zobacz. <clears throat> Po co? Przecież może mnie złapać ta pułapeczka. Oj, Dafne. No idź se zobacz, przecież wierzymy, że nic ci się nie stanie. No właśnie, jak się coś stanie, to pojedziemy po pomoc. Dobra. Mam nadzieję, że nie utonie, nie? No. Ale chyba nie utonęła. No na pewno, jakby utonęła, to by się trzeba wezwać po pogotowie i trzeba było ten rentgen zrobić. A. No a, wiesz? Wiem, nie musisz się drzeć. <sighs> Idę zobaczyć Dafne. Dafne, jak tam? A w porządku? A co? Nic. Auć. Jak tam było? A fajnie było, bo tam nie było żadnej pułapeczki. Co ty gadasz? No właśnie. No nie było żadnej pułapki. Jak to nie było żadnej pułapki, Dafne? No naprawdę mówię. Naprawdę. Naprawdę? No naprawdę, sam sobie zobacz. Tylko zdejmij ten naszyjnik. Albo nie, możesz z naszyjnikiem pływać. Sobie się nic nie stanie. Ej, faktycznie nie ma. Ale ty jesteś sprytna. No właśnie. Ej, dobra, chodźcie, idziemy do domu, bo już się robi późno. A, okej, bo my jeszcze zostaniemy. No właśnie, no. Aha, no to wy zostańcie, a my idziemy do domu, chodźcie. Dafna jak zawsze musi być pierwsza. No, bo dziewczyny mają pierwszeństwo. No wiem o tym, wiem. Na razie dziewczyny, do później. Do później. Ej, a wiecie, że wczoraj był koncert Sylwii Grzeszczak? No wiemy, no wiemy, no. O, nareszcie w domu. Ej, w ogóle Mason, zabrałeś ten couch? Kurde, zapomniałem, ej, muszę iść po couch. A, no to idź po ten couch. Zaraz wracam. Kiedy Mason wracał z couchem do domu. Dobra, mam couch. I gdzie był? Na dnie wody. Jak to na dnie? No tak to było, no. Dobra, muszę chować ją do szafy. Muszę chować couch do szafy. No dobra, no to co ty tam grzebiesz przy tej szafie?
Nie grzebię przy szafie. Dobra, chodźcie, idziemy spać. Ja śpię z Kornelem. To ty? Albo nie, z Dafne ja śpię. Dobra, a ty i Kornel idź do łóżka. Dobra, dobranoc. Do później. Dobra, do później, Kornel. Do później. Do później. Dobranoc. Ej, wyłącz się światło. No to ja wyłączę. No to wyłącz, no co za problem. Nareszcie Dafne zgasiła światło. Dobra. Dobra, dobranoc, Dafne. Dobranoc, Mason. O Jezu, naszyjnik ci spadł. I co? Ja później go założę. Boże. Dobra, idę spać. Dobranoc, Dafne. Dobranoc, Mason. Dobranoc, Cornel. Dobranoc, Mason. Dobranoc, Dafne. Do później. Jeszcze się zobaczymy dzisiaj. Dobra. Nara. Nara. Boże, czemu to się gówno nie chce poprawić? O.